Dzień dobry. Dzisiaj drugi odcinek z Swordplay. Dzisiaj mamy oto przejść do 200 levela. Oj, oj, oj. Skupiłem się bardziej na tym człowieczku. Dobra, zaczekajcie, bo coś wywaliło mnie. Dobra. Jak widzicie, bo tutaj... O! Nie wiem, czy oglądaliście wcześniejszy odcinek, ale nie wiem. Wczoraj nie nagraliśmy tego odcinka, co mówiliśmy, że będziemy grać. Musimy go jakoś nagrać. Może dzisiaj jeszcze nagramy to.
Sprzedaż na Vinted? Proste.
Oj, oj.
Apka, fotka, parę kliknięć i cyk. Wystaw coś już dziś.
No widzowie, widać, że to są jakieś reklamy. Ale gramy. Będziecie musieli zaczekać później, widzowie. Dobra. Dobrze, widzowie, no to teraz możemy grać. Widzicie, widzowie, dzisiaj 200 level wbijamy, żeby... No, a zainstalowaliście sobie Swordplay? Ojej, oj. A później jestem tutaj strzelający. Jak będziecie mieli ten sam level co ja, napiszcie w komentarzach, czy macie tą grę w ogóle już zainstalowaną. Czy wam się podoba nasz kanał. Bo Leon może też coś zaraz nagrywać. No, ale nie wiem, czy Leon będzie nagrywał. Bo my tutaj gramy. Będzie dzisiaj kolejny filmik. Pamiętajcie, napiszcie swoje nick w Robloxie, czyli nazwę w Robloxie. I wtedy was dodam do mojego prywatnego serwera. Będziecie mogli zagrać ze mną i będziemy podbijać cały świat.
Więc szykujcie się na podbijanie całego świata w Robloxie. Swój nick w Robloxie mi napiszcie, to wtedy was. Ojej, oj. Jak my mamy tak robić, no to nie wiem, czy to wygramy. Jeszcze 30 leveli. Lub, no nie wiem. Nie wiem, do jakiego dojdziemy, bo tak chcę 6 minut. Znowu. Zobaczymy. Ojej, oj. Ciągle te shurikeny trochę przeszkadzają. Dobra. Leon, coś pomów, bo wspominałem o tobie. No, Leon, powiedz coś. No dobra, widzowie, Leon chyba nie chce. Dobra, no widzowie, no to ja na razie zamykam buzię i gramy. No to zaraz będziemy się żegnać. Leon może też się pożegna. Ale nie wiem. No dobrze, widzowie, to ja już będę kończył po tej rundzie. Widocznie nie zrobiliśmy dwusetki, a mieliśmy. Widzowie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. No i jakiś komentarz fajny i swój nick w Robloxie, więc ja się żegnam. Cześć!